Witajcie w kolejnym odcinku. Myślałem, myślałem, czy nagrać Axelcrafta. W końcu się zdecydowałem i nagrałem. Bo ja grałem sobie czasami w Axelcrafta, bo mi się nie chciało go nagrywać. Tak sobie dla rozrywki grałem. Ale chyba w końcu chciałem nagrać. No. To tak to wygląda. Mam jednego sojusznika, znaczy mam jeszcze drugiego kuzyna Kacpra, ale on długo nie grał w Axelcrafta, to no nie dodałem go jeszcze. Kurczę, ale słuchawki trochę. O. Mam własną działkę. Tak wygląda. Jej nie zbudowałem, znalazłem, położyłem, się tam doprawiłem. No i takie mam rzeczy. Już lepiej wygląda w tej głowie Endermana niż w wersji Steve'a. Mam jedno to. Do Enderu się boję wchodzić. No tam się traci itemy w Endzie, nie? Tyle kasy i chcę uzbierać poziom. Wait. No, i mam enchanting table. Ale zbieram na poziom czwarty teraz. Muszę wykopać 500 kamienia i zbierać 110 tysięcy. No. Z kamieniem jest najgorsze. Kurczę, nie mam. Ja chcę zrobić większy enchanting, ale nie stać mnie nawet na farmę krów. Aha, to mój kolega pisał. Mam, no jeszcze dom mojego kuzyna Kapiego jestem w działce. On ma gorszą niż ja. No i tu było rozwalone przez typka. Trapowaliśmy. Tylko wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to nielegalne. A jakiś typek wszedł. Nie? Tu normalnie jest granica. Jak przejdzie się przez to, to już koniec działki. No i po prostu sobie położyłem te krystale i poniszczył skrzynki. No i też sprawdzam, czy nie przegapiłem jajek, dwóch jajek owiec, bo miałem. No ale chyba to jest umarłem. Tu. Tu miałem. Tu miała być farma owiec.
No to też trochę moja wina. No i mam jedwabny dotyk. Chcę zrobić automatyczną farmę nie, nie to. Ametystu. I potrzebne mi tylko, wiecie, te takie duże złoże ametystu. Nie to, tylko większe. I blok slime'u, ale kupiłem przed chwilą to. No tu je właśnie mojego kolegi Buda. Ja mu zbudowałem, jego psowi. I Akselek. Nie, już nawet nie pamiętam, skąd go mam. Pływa i pływa w kółko. Nie byłem dziś na pobieraniu krwi. Co z tymi słuchawkami? Nie cierpię tych słuchawek. No a jeszcze taką dużą farmę. Głównie to teraz zbieram na spawner, ale on kosztuje 70 koła. A pieniędzy to mam 2600. Czasami po prostu wchodzę w warpy. Ja zaraz wam pokażę. No niektórzy nie wiedzą, co to warpy, ale ja zaraz pokażę. To niepotrzebne, to też, to też. A to będę miał wokół dla strachu. Pieczęć rajdu, to mogę, to też, to też. Czekaj, D, War, warp. I tu jest ekspiarka. Nie, co to są te etki? Nie, na przykład tu się tepam. No czasami ludzie mogą zrobić jakiegoś trapa zamiast. Nie, ale ja zwykle nie mam. Tu można zabijać. Ale to się nie opłaca. Ja raz spotkałem taką, co tak szybko się wszystko. Ti, bo ja sam nie chcę się jarać.
Nie wiem. Dobra. Zaraz wam pokażę end. Nic się nie traci temów. No, ale w Netherze już tak, to do niego się boję wejść. O 18 zawsze na Axelcrafcie jest smok. Axelcraft jest fajny. Z czego bardziej lubić niż Anarchię. Znaczy dalej będę grał, tylko że mniej. Tu ludzie zabijają, bezlitośni są. No. Co to? A nie, on żyje. Może... Zabiję gracza. Mam odrzut na mieczu. Ja mam odrzut, nie? Dlatego. <laughs> O kuj, uj. O nie. <laughs> I co? I co? Łyso netherite? Normalnie nie jest zbyt ciężko to zarobić. Ja mam odrzut chyba 2 lub 1 na mieczu, to dlatego go tak mocno spycham. I co los? Nie no, <laughs> to normalnie. Byka. No co? Co, co? Co jest z nim nie tak? Co jest z nim nie tak? Oj. A bardziej ze mną, on chyba idzie po mnie. No. Ty, tam nawet ktoś chatę wybudował. Ty, ja zaraz do niej idę. Kto nie ryzykuje, to nie posmakuje. Gdzie rzuci? Gdzie żem rzucił tą perłę? Jezus. Nie, dobra, ja idę. A nie, no tak nie mogę teraz lognąć. Ej, ale normalnie ja se radzę z netherite'em. Powrót! Co to było? Nie, nie, nie.
MSG Ang Sojusz. Sojusz? Walnąłem cię ze strachu. No ze strachu akurat. No poważnie, netherite kontra diaksowy. Zwykle wygrywa netherite. Ona lognęła? Okej, nie ma słów. Co tam? O, tu jest. No. Ja bym chciał, żeby ktoś mi skórę dał. A na rynku dają skórę, tu też rynek. Jest więcej rzeczy niż na anarchii. A krócej jest, a krótszy, a ten serwer krócej istnieje niż anarchia. Jezus, dlaczego oni tak drogo ten netherite wystawiają? Normalnie zawka netherite można dropnąć. A nie, nie może. Ale może szablon netherite'owe ulepszenie. Patrzcie, patrzcie. No i to jest najfajniejsze. Czekaj, lecę na drzewo. A nie, dobra. Może idę A, bombka to największy wróg Kacpra. I mój. Znaczy, nie mój, ale jak Kacper ma wroga, to ja też. No, zabij Kacpra, jego kolegę. Ale to znowu. No dead. A chciałem im perły dać. <laughs> Literowie by mnie tego nie pili, bo ja muszę sobie zrobić na miecz ogień. Fy, ty, fy, ty, pyty.
Gdzie on? TPA. Fyty pyty. Tylko żeby on mnie nie skamował. Ja nie lubię tych, co mnie zabijają. Tylko żeby on nie miał na mnie trapa, bo jakby miał, to by. Poważnie? Dobra, on nie musi. On chyba mnie nie skamuje. A ja mam odrzut, to by. No chyba robi działkę. Ja się boję, że on mnie może zabić. Tak. Uch, już się boję, że mnie zabije. On nawet działki nie miał. Okej, MSG, fyt, pokazać swoją działkę. T, D, 1, 4, 1, 1, 2. Dobra. Okej, zero. A nie muszę pisać Alexuber. A musi mury robić. A ty tych murów nie robisz? Co ty żeś robisz? Chwila. No, on robi mury. Tylko że. Nie wiem po co. Oj, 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 już stawiam. Ja... No, dużo można zrobić na tych warpach. Możesz sprzedawać, jak zabijasz moby na innych. Co on ma za sikierę? No. Ej, a może w ogóle.
Gdzie on żeś polazł? Ty, a ja nie pomyślałem. Wiem, jak przeżyć od tych prograczy będzie. Po prostu łóżka. No przecież będzie wybuchają łóżka, nie? No to położę sobie łóżko obok jednego gracza i po sprawie. Skarbiec. W ogóle ile? Nie. A może... Oj. Działka. Czat drużyny? Ok. Czemu ja mam... Ja się boję, że on mi trapa robi, ale nie może się bić w działce. Taki plus. Albo nagle kasuje działkę i... Ach, jok. Zobaczmy, jakie ma... Joker. Nie. Jok D3. Jakie ma? Bo tutaj mnie po 4 koła. Ja widziałem, które są po nawet 100, 200 chyba. Spawner... Ej, tani! Spawner kosztują 700. Kurczę! Nie, daj nie. Coś pisał? Co? Czekaj chwilę. Gdzie on znowu poleciał? Czuję, że to się źle skończy. Ty, a ten... A, i wiecie co? Jedna rzecz, która jest minusem na Axelcrafcie. Że trapy są zakazane. Normalnie, jak ktoś ma kid mod, nie? To jest takim jakby adminem, nie? I trzeba uważać na nich. Oni nie skamują, nie? Ale jak robicie trapa, to mogą was banować za robienie trapów. To się nazywa intensywne zabijanie. Ty. A ja mam pomysł. To nie będzie trap, ale zrobimy dziurę. Ja i on będziemy w niej. Będziemy pisać to są już TPA i we dwóch będziemy bić tych gości. To nie jest trap. Trap to jest dziura głęboka i wrzucamy tam graczy. Nie? To chyba dobre.
Po co poszłeś? Czekaj chwilę. Jezus. Ej, mam 90 Axel Coinsów. Za każdy poziom się dostaje Axel Coiny. Wait, trochę lepiej słychać? Dobra. Ja wam pokażę sklep. I tu jest sklep z Axel Coins. Tu możecie za Axel Coiny kupić rzeczy. Ja albo będę VIPa chciał, albo Elytra, ale chyba Elytra bardziej. Elytra i taka OP. Ale ja tyle kamienia bym musiał. Się napisał? Hupegan? Ja sprawdzam, bo nie wiem, co teraz robić. Czekam na... Złocie, panie! Tajemny strażnik. Tylko we dwa serca. Ochrona życia, dwa, tajemniczy strażnik. Chłocie, panie, skąd... O, Akselka to ja mam. On wchodzi po 50 koła? Ty, to ja mogę być... Ty, to ja mogę być bogaty. Ja mam w bazie Akselka, <laughs> to tylko go wezmę, wystawię po 45 koła, to ciekawe, czy ktoś kupi. To jest tanio, 45. To jest gdzie on polas? Ja zaraz do niego dołączę. Królestwo. Ja tak nazwałem moją działkę, bo nie wiedziałem, jak nazwać. No, teraz chciałem zrobić. Akselek wystawiam. Może tego... Nie może... Co je... What is that? No, bo mam tu wejść do Akselka. Przy tym razem nie będę go zabudowywał. Chodź tu, Akselek. Akselek! Dobra, jest. Akselek.
A nie, dobra. A nie, tego już. Dobra. Sprawdzę jeszcze na rynku, bo tu się nie wystawia chyba wystaw, tylko informacje. Rynek sprzedaj 500, cena i opcjonalność. Przedmioty, sortowanie cena. Rynek sprzedaj za 45 tysięcy. Dodałeś na rynek jeden akselek za 45 tysięcy. Działka, dom. O nie, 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 nie. O nie, nie. Zostaw mnie. No i ruszyłem się przez ciebie. A masz. Ty... Mam cię. O. Umarł. Idę do bazy. Baza o nazwie baza. A bardziej działka o nazwie baza. Teraz muszę czekać, aż ktoś będzie chciał kupić. Jak ulepszyć wędkę? Nie wiem, jak ulepszyć wędkę. O, już to za bardzo zawala. A on jest na serwerze w ogóle? Jak on się nazywał? Fytyfy. Fytyfy. Gdzie fytyfy? Jest fytyfy. Piąty level. A jak? Wait, fytyfy jest tu, a ja jestem bombka. Nie cierpię bombki. A oni tu mają posegregowane według imion. Ja jestem... Kurczę, nie mogę pokazać myszką. Tam z boku, tam, prawie na samym końcu. A na pierwszym L jest samo, a Fili... Nie! Wiedziałem! Nie! Nie, dobra, mam dość, kończę odcinek. Nara.